Bracia i siostry z kościołów chrześcijańskich, tradycyjnie o tym czasie, co roku w styczniu, rozpoczynamy ekumeniczny tydzień modlitw o jedność chrześcijan. I choć w tym roku ze względów pandemicznych nie planujemy codziennych nabożeństw, to jednak nie chcemy zapomnieć o idei ekumenizmu, który, czego jesteśmy świadomi, nie wznosi się dziś na wyżyny, ale jest jednak obecny wśród dużej grupy chrześcijan, którzy są do niego entuzjastycznie nastawieni, bo oni na serio przyjmują słowa arcykapłańskiej modlitwy Chrystusa, aby wszyscy byli jedno. Tradycyjnie wiele się dziś mówi o wzajemnym szacunku, o tolerancji i akceptacji przekonań wiernych różnych denominacji wyznaniowych. I słusznie, bo we wszystkim powinna nas łączyć miłość. Ona jest też przewodnim hasłem tegorocznego Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan. Ewangelista Jan pisze: trwajcie w miłości, a przyniesiecie obfity owoc. Materiały na tegoroczny tydzień modlitw przygotowała wspólnota monastyczna z Grand Hub w Szwajcarii. Dzisiaj, łącząc się ekumenicznie z naszymi braćmi i siostrami z różnych denominacji wyznaniowych, pragniemy przekazać tym razem drogą internetową ekumeniczne słowa pozdrowień, a jednocześnie zachęcić do modlitwy w intencji szerzenia idei ekumenizmu. Jako oddział wrocławski Polskiej Rady Ekumenicznej rozważamy możliwość przeniesienia Tygodnia Modlitw na przełom maja i czerwca.
Obserwować będziemy na bieżąco sytuację pandemiczną w naszym kraju i decyzje podejmiemy w stosownym czasie. Nie chcemy zaprzepaścić dorobku ekumenicznego Wrocławia i z nadzieją prosimy naszego Pana, by pobłogosławił nam w dziele budowania szczerej ekumenii w życiu naszych kościołów. Dziękujemy, że pozdrowienia ekumeniczne zgodzili się przekazać tą drogą przedstawiciele kościołów, które co roku biorą udział w Ekumenicznym Tygodniu Modlitw. Szczęść Boże!
Ewangelia według świętego Jana zapisana w rozdziale pierwszym, wersety trzydzieści pięć czterdzieści. W owym czasie stał Jan i dwaj spośród jego uczniów. I zobaczywszy przechodzącego Jezusa, mówi: oto baranek Boży. I gdy to mówił, usłyszeli go dwaj uczniowie i poszli za Jezusem. Odwróciwszy się zaś i widząc ich idących za nim, Jezus mówi do nich: czego szukacie? Oni zaś odrzekli mu: Rabbi, to znaczy w przekładzie nauczycielu, gdzie mieszkasz? Mówi im: przyjdźcie, a zobaczycie. Przyszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i zatrzymali się u niego tego dnia. Było to około godziny dziesiątej. Andrzej, brat Szymona Piotra, był jednym z tych dwóch, którzy słyszeli Jana i poszli za nim. Spotykamy się jak co roku, chociaż w nieco innej atmosferze i warunkach, w tygodniu modlitw o jedność chrześcijan. I jak zawsze, pomimo sytuacji, która nas dotyka, brzmią słowa Ewangelii, które nie przemijają. Słowa Ewangelii aktualne są zawsze. I to do nas Pan mówi, i to do nas Pan się zwraca, i to do nas skierowane są Jego słowa. Słowa były skierowane również, jak żeśmy słyszeli w Ewangelii, do uczniów Jana, którzy zachwyceni Jezusem poszli za Nim, ażeby się przekonać, gdzie mieszka. I zdawałoby się, że to była krótka chwila, bo tylko jeden dzień się u Niego zatrzymali. Potem, jak wynika z dalszego ciągu Ewangelii, Jezus poszedł na pustynię, a oni wrócili do swoich zajęć. Ale po około dwóch miesiącach znów Jezus przyszedł do nich i tym razem zaprosił ich do siebie na stałe i nie odmówili.
Bądźmy uważni, słuchajmy Słowa Bożego i kroczmy, co by się nie działo w naszym życiu, z nadzieją, wiarą i miłością. Dlatego, że Bóg jest miłością i przyjmuje każdego człowieka, który się do Niego zwraca. Wszystko, co się dzieje w naszym życiu, ma swój cel i sens. Nic nie jest dziełem przypadku. I dlatego bądźmy wdzięczni Panu. Bądźmy wdzięczni za wszystko, co nam posyła. I z każdej sytuacji wyciągajmy dla siebie pozytywną naukę.
Szanowni Państwo, co roku w Ewangelikalnej Wyższej Szkole Teologicznej wyczekujemy tych kilku dni w styczniu, kiedy w różnych kościołach, według różnych tradycji, możemy dać wyraz naszej ponadwyznaniowej wspólnocie. Możemy odczuć, że rzeczy, które nas różnią i które rozdzielają kościoły, są drugorzędne w stosunku do prawd najważniejszych, a w szczególności do fundamentalnej prawdy o miłości Boga wobec każdego człowieka. To bardzo dziwna i dość kontrowersyjna rzecz, ale zgodnie z nauczaniem Biblii Bóg kocha każdego człowieka. Każdy człowiek jest obrazem Boga, a jako wspólnota ludzka jesteśmy od siebie współzależni i za siebie współodpowiedzialni. W ten sposób odczytuję słowa tekstu z listu do Efezjan, przypisane do dzisiejszego dnia, tygodnia modlitw o jedność chrześcijan, aby został umocniony nasz wewnętrzny człowiek w świetle wszechogarniającej miłości Boga. Mamy taką nadzieję w Ewangelikalnej Wyższej Szkole Teologicznej, takie marzenie, że nadejdzie taki dzień, gdy głęboka, pełna ekumenia będzie definiowała naszą codzienność i nie będzie niczym szczególnym. Czy nie taki cel pozostawił Chrystus swoim uczniom, gdy modlił się za nich, aby byli jedno, aby cały świat uwierzył, widząc tę jedność? Czy nie taką wizję promuje Paweł z Tarsu, gdy powtarza tę oczywistą, ale fundamentalną prawdę, że chrześcijanie są przede wszystkim Chrystusowi, a nie Pawłowi, Kefasowi, Jakubowi czy Barnabowi. Może to utopijna wizja, może to naiwne marzenie, ale wierzymy w tę jedność i chcemy do niej dążyć ze wszech miar. Marzenia potrafią zmienić świat. Chcemy zatem dzielić się tym marzeniem, szczególnie we współczesnym, skomplikowanym, podzielonym świecie. I chcemy je od czasu do czasu poddawać refleksji, gdzie jesteśmy. Aby został umocniony nasz wewnętrzny człowiek w miłości Boga, która przekłada się na troskę i szacunek wobec drugiego człowieka, każdego człowieka.
Siostry i bracia w Jezusie Chrystusie. Ewangelia Jana w trzynastym rozdziale w wierszach trzydziestym czwartym i trzydziestym piątym przekazuje nam następujące słowa Pana Jezusa. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Jak ja was umiłowałem, tak i wy miłujcie jedni drugich. Po tym wszyscy poznają, żeście moimi uczniami, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Być chrześcijaninem oznacza próbować naśladować drogę Jezusa Chrystusa, drogę miłości Boga i bliźniego. Być bliźnim dla drugiego człowieka, zwłaszcza w aktualnej sytuacji, oznacza kochać nie tylko tego, który wobec nas jest sympatyczny, który pasuje do nas, a tym bardziej nie tylko tego, który może nam coś zaoferować. Kochać po chrześcijańsku, czyli kochać w sensie Jezusa Chrystusa, oznacza, że jestem dobry także dla tego, kto nie jest życzliwy wobec mnie. Jezus Chrystus oczekuje od każdego z nas jeszcze czegoś większego. Wzywa do wzajemnej miłości pomiędzy nami, którzy jesteśmy Jego uczniami. Jesteśmy przez Pana Kościoła zobowiązani do wzajemnej miłości. Miłości ponad różnicami, które pomiędzy nami istnieją. Tylko wzajemna miłość pomiędzy uczniami ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Pana może być w pełnym podziale świecie prawdziwym świadectwem naszej chrześcijańskiej jedności w różnorodności. W imieniu Ewangelicko-Metodystycznej Parafii Pokoju Bożego we Wrocławiu w duchu braterskiej miłości życzę wszystkim, by rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy pomimo pandemii był czasem chrześcijańskiej nadziei. Pokładajmy naszą nadzieję nie tylko w medycynie, ale przede wszystkim w Jezusie Chrystusie, który jest prawdziwie żyjącym. Amen.
Czytanie z listu do Rzymian, rozdział ósmy, wers dwadzieścia sześć do dwadzieścia siedem. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha. Wie, że przyczynia się za, świ- za, za świętymi zgodnie z wolą Bożą.
To Duch Święty jest w nas źródłem modlitwy. Ile razy zaczynamy się modlić, tyle razy powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy sami.
Choćbyśmy nie umieli na modlitwie znaleźć odpowiednich słów, by wyrazić to, co czuje nasze serce, nie możemy upadać na duchu.
Duch Święty bierze nas na modlitwie w swoje posiadanie, prowadzi nas ku Bogu. Jest duchem, który świadczy, że jesteśmy dziećmi Bożymi.
Dzięki Duchowi Świętemu nasza modlitwa nabiera ogromnej głębi, której nigdy nie jesteśmy w stanie przeniknąć.
Trzeba nam zatem otworzyć się na działanie Ducha Świętego, by móc kosztować mocy i piękna modlitwy.
Modlitwa zawsze musi być autentyczna, niewymuszona i nie na pokaz, wolna od hipokryzji, fałszu, zakłamania. Gdy w przestrzeni publicznej słyszymy wciąż przykre słowa o swoim kościele czy wspólnocie wyznaniowej, gdy nazywa się innych heretykami, sekciarzami czy schizmatykami, to tak po ludzku ręce opadają. Ale duchowo to dodaje nam skrzydeł. Poczujemy się w swoim kościele jak w domu. To jeszcze mocniej nas scala i jednoczy.
Pan Jezus powiedział przecież, że wystarczy wiara jak ziarnko gorczycy, aby przenosić góry.
Tak właśnie buduje się Królestwo Boże. W świecie, w swoim małym kościele, wolnym od polityki, ale za to z żywym Słowem Bożym.
Modlitwa z wiarą i otwartością na Ducha Świętego pokazuje, że Bóg jest potężniejszy niż wszelkie choroby, problemy czy trudności.
Jest hojniejszy niż nasze pragnienia i prośby. Bóg jest naprawdę kimś najwspanialszym. Kocha każdego z nas i każdemu pragnie dać to, co najlepsze.
Pozdrawiam w imieniu Kościoła Baptystycznego w Okręgu Dolnośląskim wszystkich uczestników nabożeństwa ekumenicznego. W tym roku nasza modlitwa o jedność chrześcijan ze względu na restrykcje sanitarne odbywa się za pomocą internetu. Dzięki wspólnej modlitwie wspieramy się duchowo w trudnym czasie pandemii. Modlimy się za chorych i przebywających na kwarantannie. Otaczamy naszą modlitwą także lekarzy i ratowników medycznych, którzy niosą pomoc innym. Wierzymy, że Pan Bóg słyszy nasze wołanie.
Jeden z tekstów biblijnych przewidzianych na ten czas pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza. Wsłuchajmy się w treść Bożego Słowa. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda jest w niebie. Tak zaczyna się kazanie na górze, które jest podsumowaniem nauki naszego Pana i Zbawiciela. Błogosławieni to inaczej szczęśliwi, duchowo spełnieni. Te słowa opisują właściwą postawę naśladowcy Jezusa. A jednak brzmią w naszych uszach paradoksalnie. Nieraz jednak paradoksy najlepiej wyrażają istotę sprawy. Na przykład powiedzenie, że najlepsze rzeczy w życiu są za darmo. Albo inne, doceniamy to, co mamy wtedy, gdy to tracimy. Być może dla kogoś właśnie ten trudny i pełen wyzwań czas pandemii okaże się paradoksalnie korzystny. Być może niektórzy w tym czasie przybliżą się szczególnie do Boga i przez to będą uszczęśliwieni. Niech ta wspólna modlitwa ekumeniczna, modlitwa o jedność chrześcijan zachęca nas do trwania w wierze i do naśladowania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Bóg w gościnie u Abrahama. Księga Rodzaju, rozdział osiemnasty, wiersze od pierwszego do trzeciego.
Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre. Abraham, spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, podążył od wejścia do namiotu na ich spotkanie. A oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Spotkanie Abrahama z trzema tajemniczymi postaciami pod dębami Mamre możemy uznać za starotestamentalny ślad Trójcy Przenajświętszej. Abraham widzi trzy tajemnicze postacie, a zwraca się do nich jak do jednej. Do trzech tajemniczych postaci mówi w liczbie pojedynczej Panie. Trójca Święta jest tajemnicą jedności w wielości. Trójca Święta łączy nas podzielonych chrześcijan. Jest ona dla nas wzorem jedności w różnorodności. Pomimo dręczącej nas pandemii chcemy ten ideał nadal realizować. Angielski filozof Hobbes powiedział kiedyś: człowiek człowiekowi wilkiem. A dziś w dobie koronawirusa można by powiedzieć: człowiek człowiekowi koronawirusem. I stąd maski, i stąd dystans społeczny. Koronawirus mógłby być obrazem nas podzielonych chrześcijan. Dręczy nas pandemia podziałów. Jeszcze nie tak dawno chrześcijanin chrześcijaninowi był heretykiem. Zachowywaliśmy między sobą dystans. Na szczęście te czasy są za nami. Dzisiaj potrafimy się wspólnie modlić, potrafimy się wspólnie spotkać na dyskusjach teologicznych. Przed nami jeszcze długa droga, aby zrealizować ten ideał, który nam ukazuje Przenajświętsza Trójca. Jedność wielości. Niech Przenajświętsza Trójca, w którą wspólnie wierzymy, prowadzi nas na drogach jedności.
Siostry i bracia w Jezusie Chrystusie, pozdrowienie w imieniu wrocławskich ewangelików chciałbym oprzeć o słowa arcykapłańskiej modlitwy Jezusa Chrystusa. W Ewangelii Jana Zbawiciel modlił się: a nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie. Aby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni w nas byli jedno, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. A ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak my jedno jesteśmy. Ja w nich, a Ty we mnie, aby byli doskonali w jedności, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak i mnie umiłowałeś. Siostry i bracia, do corocznej modlitwy o jedność, o poszanowanie różnorodności, o wzajemny szacunek, docenianie tego, co nas łączy, pandemia COVID dziewiętnaście dopisała nowy rozdział. W ostatnich dziesięcioleciach nie były nam straszne epidemie. Tłumaczyliśmy sobie, że na przykład przed H I V możemy się bronić, przestrzegając zasad higieny. Na grypę można się zaszczepić, a SARS czy MERS zdarzają się gdzieś daleko, najczęściej w mało rozwiniętych regionach. Czuliśmy się stosunkowo bezpiecznie. Tymczasem COVID dziewiętnaście uderzył we wszystkich demokratycznie, nie patrząc na zasobność, na poziom rozwoju cywilizacyjnego czy sprawność służby zdrowia. Dlatego dzisiaj w ramach Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan modlimy się także gorliwie za wszystkie ofiary, za ciężko chorych i za tych, którzy na pierwszej linii walczą z epidemią. Jednocześnie to, co się stało, to, co nas dotknęło, powinno wzbudzić w nas, ludziach tak zwanego bezpiecznego i dostatniego Zachodu, pokorę i poczucie współodpowiedzialności za ludzi na całym świecie. Bo to nie jest tak, że choroby, wirusy, ocieplanie się klimatu, wycinka coraz większych połaci lasów czy zaśmiecanie naszej planety to problemy innych. Chociaż bez wątpienia ci najbiedniejsi zawsze cierpią najbardziej. Wszyscy jednak jesteśmy mieszkańcami tego samego domu stworzonego przez Boga. Kiedy cierpi ktokolwiek, tak naprawdę cierpią wszyscy. Gdy ktokolwiek umiera z niedostatku, braku czystego powietrza czy braku dostępu do leczenia, po trosze umieramy wszyscy. Dlatego w tym kontekście słowa modlitwy Jezusa o jedność odczytuję szerzej, jako wezwanie do współodpowiedzialności za wszystkich ludzi i za całe Boże stworzenie.
Pozdrawiam gorąco w imieniu Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. Niechaj dobry Bóg pozwoli nam przejść przez tę ciemną dolinę epidemii. Niech otworzy nasze oczy, abyśmy stawali się jak Jezus, współczujący, otwarci, wrażliwi. Aby wypełniły się te słowa modlitwy Zbawiciela, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że ich umiłowałeś, jak mnie umiłowałeś.
Módlmy się. Panie i Boże miłosierny, pragniemy modlić się dziś o ducha miłości i ekumenicznego współdziałania między ludźmi różnych wyznań. Prosimy, by głos Kościołów docierał z przesłaniem Ewangelii do wszystkich szukających drogi. Niechaj pokój i zgoda staną się naszym chlebem codziennym. Prosimy Cię, Boże, za Kościół Chrystusowy, aby był solą ziemi i światłością świata, miastem na górze leżącym, bo jesteśmy społecznością grzeszników, których wezwałeś, by ogłaszać wielkie dzieła Twoje. Uczyń z nas narzędzia głoszenia pokoju i miłości. Prosimy za zwierzchników kościołów chrześcijańskich, za pasterzy lokalnych wspólnot. Prosimy o łaskę wzajemnego słuchania i dzielenia się doświadczeniami wiary. W tym czasie pandemii, której odnosimy jakże trudne skutki, prosimy o błogosławieństwo dla naszej ojczyzny, dla naszych domów, rodzin i społeczeństwa. Prosimy, buduj wśród nas zgodę, szacunek i dobro. Niechaj ta modlitwa wypowiadana w duchu jedności i miłości zostanie przez Ciebie wysłuchana. O to Cię prosimy, wiekuisty Boże, przez Jezusa Chrystusa, z którym jako dzieci Twoje wołamy do Ciebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo, Twoja moc i chwała na wieki wieków. Amen.
Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niechaj Ci da swój święty pokój. Amen.